Cześć, z tej strony Hubsters2000, a dzisiaj mam dla Was zestaw z serii LEGO Power Miners Koparka. Zestaw ma numer 8959, pochodzi z roku 2009 i zawiera 197 elementów. I tak się tutaj prezentuje. Dostajemy tylko tutaj jedną konstrukcję, czyli ten pojazd, koparkę. Powiedzmy, że koparkę, bo przecież koparka tak nie wygląda. No i tak, tutaj na górze mam numer 4, bo akurat te pierwsze zestawy od numeru 1 do 6, tak, 5, 6, mogły być połączone ze sobą. No i tak na przykład ten właśnie pojazd mogliśmy połączyć razem z tym zbieraczem, no tym największym zestawem z tej pierwszej fali zestawów. Będzie tam gdzieś link na kanale. No po prostu to była chyba zamiatarka kryształów, tak się to chyba nazywało. No i tak, rzecz, która do koparki, no u koparek się nie widuje, czyli ma tutaj, można powiedzieć, że szpony, albo takie łapy, które mogą rozwalać i w sumie też tak trochę zabierać, jak koty taką łapą w tych filmikach, jak są na YouTubie. Albo też to ma jeszcze drugą funkcję. Jak ktoś nie może sobie na przykład do jakiegoś miejsca dosięgnąć, to można się podrapać. Nie boli, nie zostawia blizn, ale powoduje, że już nie swędzi już po tym, jak się tym podrapie. Więc no, działa tak, jak podniesiemy, no to widzimy tutaj oświetlenie. Tutaj też może wyczepię ten element. O, taki jakby radar. No dalej się nie chce złapać. O, radar albo jakiś skaner. No najprawdopodobniej coś związane z szukaniem tych kryształów. Tak, ma tutaj fajne takie naklejki, tutaj jest oświetlenie. No i tutaj jest za kierowcą. O, w tym miejscu jest ono większe. Też fajnie wygląda ten kokpit pilota. Tutaj możemy sobie otworzyć i wyciągnąć naszego kierowcę.
Jak się prezentuje w środku? Muszę to sobie wyczepić. Tak, kierowca ma takie białe krzesło i dwa drążki. Z tyłu jest oświetlenie, które już wspominałem, oraz kilof. Tutaj wygląda, jakby był wlew paliwa. O, w tym miejscu. I mamy ostrzeżenie, że łatwopalne, czyli prawdopodobnie to jest bak paliwa. Koła też są tutaj dosyć sporych rozmiarów. No i tutaj mamy dwa takie przedmioty naszego tego górnika. Oczywiście dynamit, bo jest potrzebny w kopalni, oraz piła tarczowa. Nie wiem, czy się przyda, ale na pewno. Chociaż może żeby oszlifować jakiś kamień, tak też może być. Szlifierka może to jest, o. No tutaj jest, tu tak wygląda taki silnik i tutaj takie tłoki. Z czego dwa takie olbrzymie. No i w tym miejscu wygląda, jakby czegoś brakowało, ale sprawdzałem 3 razy i jest wszystko tak, jak powinno być. Trochę hałasuje, jak ten pojazd jeździ, no to trochę hałasuje, ale żadnej funkcji z kręcącymi się kołami nie posiada. No a tutaj tak się prezentuje od spodu. Nic ciekawego. W zestawie dostajemy dwie minifigurki i widać, która jest dobrą postacią, a która tą złą. No i tak, zaczynając od naszego górnika, czyli tej pozytywnej, ma on tutaj kryształ. O, taki zielony. No dałem mu po prostu, po zestawie dostajemy dwa takie, a ten jego już sprzęt pokazywałem przy tym pojeździe. No to postanowiłem mu dać kryształ. Niezła burza. Postanowiłem mu dać kryształ, taki zielony. No i tak, jak on się prezentuje. Wygląda w taki sposób. Ma on taką bliznę, zarost. No i tutaj też wygląda trochę, jakby był przybrudzony od tego pyłu. Tutaj też ma kombinerki, latarkę. Tutaj jakiś łańcuch, a tutaj nie wiem co to, lupa? Tak nie widać za bardzo. Z tyłu widać też tą bombę i alternatywny wyraz twarzy, takie przerażenie pewnie kiedy zobaczył tego stwora. A nasz przeciwnik w tym zestawie nazywa się Sulfurix. No i też tak samo się nazywał przeciwnik główny antagonista w filmie Asterix i Obelix Tajemnica Magicznego Wywaru.
Not a single soul to pour me a horn of wine?
To ten kiedyś przyjaciel, a później już wróg Panoramixa. No i tak, jest on w takim rzadkim kolorze. No tylko tutaj się pojawił. No i w innym zestawie go nie dostawaliśmy. No chyba że też te polybagi, w którym dostawaliśmy po jednym takim stworku. To mogliśmy tam takiego dostać. Oczywiście on się nie różni niczym za bardzo tą funkcjonalnością ani wyglądem od pozostałych tych stworów, tylko tym dołem, tym takim kolorem. Możemy mu otworzyć paszczę, jak u innych, i wsadzić tam kryształ. No i on chyba dawał mu tam siłę, albo po prostu to był jego pokarm. No i widać tą taką jego złość w tych oczach. Mam parę zębów, tutaj dwa i tutaj na dole cztery. Może on też coś trzymać. Gdzie to? Tutaj. O, na przykład o, taki kilof i może iść do kopalni, jak krasnoludki w Śnieżce.
Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do domu by się szło.
Tak więc to by było wszystko na dzisiaj. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!